Panie marszałku, czy to jest dobry pomysł premiera Tuska, żeby poddawać teraz rząd no, takiej weryfikacji wewnętrznej niejako?
Panie redaktorze, być może warto, rzeczywiście, jak pan od tego zaczyna, to, to ja powiem bardzo wyraźnie i mówię to we własnym, żeby było jasne, imieniu. Moim zdaniem nie stało się nic. Ani konstytucyjnie, ani politycznie, ani moralnie, żeby koalicja piętnastego października przestała funkcjonować. Ponieważ żadna z wartości, wokół których myśmy zbudowali tę koalicję, nie została zakwestionowana.
No ale mówi PiS i to od razu daję panu argument, że straciliście mandat, bo jednak prawie czterysta tysięcy osób z tej grupy, ogromnej grupy Polaków zagłosowała na kandydata PiSu.
Panie redaktorze, natomiast wyborcy, panie redaktorze, panie redaktorze, Konstytucja Rzeczpospolitej stanowi wyraźnie o podziale władzy i o, mówi o tym, że są osobne wybory do Sejmu i Senatu, które decydują o tym, kto ma większość, i osobne wybory do parlamentu i do, na prezydenta, a jeszcze inne do Parlamentu Europejskiego i do samorządów. I to są, każde z tych wyborów są różne i niezwiązane ze sobą. Jedne na drugie nie mają prawa nawet wpływać. I chcę jeszcze raz powtórzyć. Nie stało się nic, panie redaktorze, żeby ta koalicja przestała funkcjonować, ale stało się wszystko.
No dobrze, to dlaczego, to dlaczego Donald Tusk to robi?
Ale stało się wszystko, by na jej czele przestał stać Donald Tusk. To tak. Nie stało się, nie stało się, powtarzam, nic, co by miało zakwestionować istnienie tej koalicji, natomiast stało się, jeśli nie wszystko, to bardzo dużo, by Donald Tusk przestał być premierem.
Wzywa pan do dymisji? Panie marszałku, ale dobrze, to rozumiem.
A to są dwie różne rzeczy, panie redaktorze, bo koalicje rządowe, koalicja PiSu zmieniała premiera, koalicja S L D P S L zmieniała, no najrozmaitsze rzeczy, to się zdarza.
Ja to rozumiem, rozumiem. Czy, czy, czy pan co prawda powiedział, że mówi to we własnym imieniu, ale jest pan jednak z Polskiego Stronnictwa Ludowego, to będzie wiązane. Czy pan uważa, że Tusk powinien odejść teraz?
No, wie pan, ja powiedziałem to, co...
Odejść z rządu, z szefowania rządowi.
Pa, panie redaktorze, pan Donald Tusk zapytał, czy mamy do niego zaufanie. Ja wczoraj na swoim Facebooku przytoczyłem, co oznacza według słownika języka polskiego słowo zaufanie. To jest również zaufanie do słów i czynów człowieka. Donald Tusk pomylił się w sprawie międzynarodowej w najważniejszej rzeczy. Przypuszczał, że Donald Trump nie będzie prezydentem Stanów Zjednoczonych i nawyzywał go od agentów K G B. Dzisiaj z tego powodu Polska ma potworne kłopoty, że polski prezydent, że polski premier nie jest w stanie rozmawiać z amerykańskim prezydentem. Jeżeli pan mnie pyta, czy ja do kogoś, kto obrzuca błotem amerykańskiego prezydenta i nie jest w stanie go za to przeprosić, mam zaufanie, moja odpowiedź brzmi nie. Czy mam zaufanie do kogoś, kto losy mojej koalicji i wszystkich wartości, które są mi drogie, powierzył w ręce ludzi, których wieczorem w noc wyborczą widziałem, jak skaczą na własnym pogrzebie?
Czy ja mam zaufanie do człowieka, który kampanię wyborczą powtórzył, powierzył ludziom, którzy opowiadali o jakichś swingujących powiatach, udowadniając, że nie mają kompletnie pojęcia o tym, czym jest kampania wyborcza w Polsce na prezydenta, a być może pokazujący, że oglądali kiedyś House of Cards z polskimi napisami?
<laughs> Panie marszałku, bo oczywiście ktoś może pomyśleć, że przemawia przez pana jakiś rodzaj osobistego stosunku do Donalda Tuska.
Tak, mam nie, mam osobisty stosunek do tej kampanii wyborczej, bo wygrał ją mój przeciwnik, do Adam Bielan. Tak, ja mam do tego...
I przyznaje pan rację, że Bielan wygrał kampanię wyborczą.
Oczywiście, że tak, to był jego pomysł i on to rozegrał. Ja jestem, i tak, i to jest dla mnie bardzo poważny osobisty problem, bo ja z Bielanem rywalizowałem i bardzo nie chciałem.
A nawet pan współpracował kiedyś.
Bardzo dawno temu. Jak pan wie, ta współpraca się zakończyła brutalnie. On wrócił do PiSu, ja do PiSu nie wróciłem i przez piętnaście lat z PiSem wojowałem. I ja się nie cieszę, jak po raz kolejny wbrew moim radom, wbrew radom mojego prezesa Władysława Kosiniaka-Kamysza, Donald Tusk zamiast podjąć decyzję, o którą go prosiliśmy, by wspólnym kandydatem był Radek Sikorski, po siedemnastu minutach odpowiedział Twitterem, że nie będzie wspólnego kandydata, będzie tak, jak on chce. I dzisiaj Donald Tusk mnie pyta, czy mam do niego zaufanie. No moja odpowiedź brzmi, sorry, nie mam.
Panie marszałku, dobrze, rozumiem, tylko chcę, chcę ustalić prostą rzecz. Pan powiedział, że nie powinien stać na czele koalicji, a ja się pana pytam wprost, czy według pana powinien zrezygnować z urzędu premiera?
No oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. I Platforma powinna przedstawić kogoś nowego na funkcję, jakoś rozwiązać ten problem. Panie redaktorze, no ale ja jeszcze raz panu powtórzę. Kto panu uwierzy dzisiaj? Kto uwierzy dzisiaj, że człowiek, który nie wierzył, że Nawrocki wygra prezydentem i nawyzywał go od Alfonsów, nie wierzył, że Trump wygrał prezydentem i nawyzywał go od agentów K G B, jest w stanie prowadzić skuteczną polską politykę? Jak pan będzie oglądał spotkanie Donalda Trumpa z panem prezydentem Nawrockim, to i pan i ja będziemy widzieli spotkanie polskiego prezydenta i amerykańskiego, a Donald Tusk będzie widział spotkanie Alfonsa z agentem K G B. Nie chcę takiego premiera.
Ale panie marszałku, no dobrze, bo rozumiem tę retorykę, natomiast jednak zapytam, bo pan doskonale wie, że ta opowieść o Karolu Nawrockim dotyczyła medialnych artykułów, dotyczyła tego wszystkiego, co
Po prostu. Nie, ja widziałem polskiego premiera, który cytował patostreamera w programie telewizyjnym, powoływał się na swój autorytet, na, sw- na swój, gratuluję, autorytet i opluwał Karola Nawrockiego, powołując się na, przepraszam, panią z bazaru, panią z bazaru, która mu coś powiedziała, a także na jakiegoś pato coś tam.
w Polsat News.
Ja się na tym nie znam. I, i, I pytanie brzmi, czy ja mam zaufanie, że ten człowiek poprowadzi moją koalicję rządową do walki z Nawrockim, prezydentem, coraz silniejszym PiSem i osuwającym się w brunatną stronę polskim elektoratem? Nie, nie mam zaufania, że ten człowiek obroni te wartości, dla których powołano koalicję piętnastego października.
Panie marszałku, no dobrze, ale, ale za chwilę będzie, za chwilę będzie głosowanie nad wotum zaufania do rządu. Pański głos, nie wiem na ile jest słyszany w Polskim Stronnictwie Ludowym, zadaje pytanie, czy P S L, czyli Trzecia Droga, będzie głosować za udzieleniem wotum zaufania rządowi Tuska?
Panie, panie redaktorze, przecież my mieliśmy jeden klub, który dzisiaj, który pokazał jedno.
My mamy pełne zaufanie do naszego kierownictwa, czyli do prezesa Władysława Kosiniaka-Kamysza, bo to Kosiniak miał rację. To Kosiniak w listopadzie tego ubiegłego roku zaproponował Donaldowi Tuskowi rozwiązanie, o którym dzisiaj każdy widzi, że uratowałoby Polskę przed prezydenturą Nawrockiego. Więc dzisiaj cały P S L ma ogromne zaufanie do yy, Kosiniaka, ponieważ Kosiniak wiedział coś, czego nie wiedział Tusk.
I jak pan Kosiniak-Kamysz powie, głosujemy za wotum zaufania, bo, bo jest w tym rządzie, to, to P S L, Trzecia Droga, będzie głosować za.
Mam nadzieję, ale oczywiście, że tak, znaczy, po pierwsze, u nas będzie na pewno głosowanie i wszyscy się zachowamy tak, jak powie większość i tak, jak nam powie prezes. No wie pan, my jesteśmy demokratyczną partią, w której każdy może mówić, co chce do momentu podjęcia decyzji. Donald Tusk miałby tę decyzję dzisiaj, gdyby nie odłożył tego głosowania na dziesiąty, tak? Czy jedenasty.
Na przyszły tydzień, na środę.
No, no to też jest skądinąd pokazanie coś, że coś z instynktem politycznym jest nie halo, bo to jest zaproszenie, już czysto praktycznie to mówię. To jest zaproszenie teraz wszystkich, łącznie ze mną i z panem, byśmy przez tydzień rozmawiali o przywództwie Donalda Tuska. A siłą rzeczy w tym kontekście, no nie może, nie ma żadnych argumentów, które by przez najbliższy tydzień komukolwiek udowodnią, że Tusk jest kimkolwiek innym niż gościem, który właśnie po raz kolejny doprowadził do sukcesu PiSu.
No dobrze, panie marszałku, czyli no tak, oskarża pan Donalda Tuska o to, że doprowadził do sukcesu PiSu, w sensie wskazuje pan...
Ale nie oskarżam go, Jezus Maria. Ale połowa jego partii tak uważa, bo połowa uważa, że to Nawro, bo połowa uważa, że to Trzaskowski, a druga połowa, że to Tusk.
Dobrze, dobrze. Rozumiem, ale chciałem do, dokończyć pytanie, bo pytanie dotyczy tego w takim razie, dlaczego, skoro pan wskazuje na Donalda Tuska, przegrał Rafał Trzaskowski, który był prezydentem, jest prezydentem Warszawy, był politykiem no, innego typu niż Donald Tusk, no, jeśli chodzi przynajmniej o, o pewne cechy przywódcze, i był przedstawiany jako właśnie inteligent, który ma pomysł, który chce w Polsce i jest przygotowany do rządzenia, krótko mówiąc, jako prezydent.
Ale przecież jest oczywiste, że Rafał Trzaskowski też zapłacił cenę za e, rząd Donalda Tuska, ale Rafał Trzaskowski przegrał te wybory po raz drugi.
Dlaczego przegrał?
Panie redaktorze, on już raz przegrał te wybory. I dlaczego wszyscy się dziwicie? Przecież ja mówiłem o tym, że on je przegrał od listopada.
Nie, nie wszyscy, nie wszyscy. Ja tu...
A nagle się wszyscy dziwią, że to jest... Ja nawet, panie redaktorze, o tym, że coś jest nie halo z nimi, świadczy nie tylko to, że oni skakali na własnym pogrzebie. Na, na wieczorze wyborczym, gdzie pan, każdy normalny człowiek, jak wygra milion złotych, to trzy razy sprawdza, czy to prawda. Jak człowiek się dostanie na studia, to sprawdza, czy to prawda, że się dostał. A oni są tak zadufani w sobie, tak pewni, tak pyszni, że na, na skutek błędu statystycznego w sondażu pan Trzaskowski ogłosił swoją żonę pierwszą damą, a siebie prezydentem. I ci ludzie jeszcze zaczęli w jakimś obłędzie skakać z radości na własnym pogrzebie. I pan mnie pyta, czy ja mam zaufanie do ludzi, którzy się cieszą z własnej klęski, bo jej nie widzą?
Nie, nie, ja pytam, dlaczego przegrał i dlaczego Adam Bielan wygrał.
Bo jest mądrzejszy, bo wie pan co, kiedy ludzie Bielana jeździli do Stanów się uczyć, to ci odpalali kolejny sezon House of Cards z polskimi napisami. Po prostu dlatego. I opowiadali później dyrdymało o swingujących powiatach. Rozumie pan, że jak ktoś mówi o swingujących powiatach w polskich wyborach prezydenckich, to jest tak, jakby ktoś panu mówił, że jest ekspertem od lotnictwa, a samolot lata dlatego, bo macha skrzydłami. Rozumie pan? To i takich ludzi Donald Tusk postawił na czele kampanii wyborczej, którzy opowiadali o swingujących powiatach.
Panie,
Panie, no przecież to jest to, to rozumie pan, że pan by wyrzucił gościa, który panu powiedział, że telewizor dlatego mówi, bo tam ludziki siedzą małe, no.
panie marsz, panie marszałku, panie marszałku,
A to jest na tym poziomie, no przysięgam panu. No niech panu każdy ekspert powie, że swinging states to nie to samo, co swingujące powiaty i przenoszenie tego na Polskę oznacza, że ktoś oglądał bez zrozumienia House of Cards.